Siemanko, dzisiaj odcinek z Blighta i pokażę wam między innymi czemu właśnie perk dostaje reworka. W moim wypadku, w moim buildzie w sumie będzie do zmiany cały build. W ramach przypomnienia, jeśli chodzi o właśnie moje perki, co dostają zmiany. Tinkerer będzie działał tylko raz na gena, no sobie robi to samo, po prostu będzie działał raz na gena. To jest fine, bo to było męczące właśnie w szczególności z Ruiną, że spamowałeś tym Tinkererem cały czas, wchodziłeś, dostawałeś info, teraz będziesz dostał po prostu info, możesz raz zaskoczyć, natomiast nie możesz tym spamować. A Ruin dostaje strasznego nerfa i to będzie dead perk aktualnie. Będzie powodował, że geny, które nie są tego kręcone, będzie się regresować tylko o 100%. Plus jeżeli kogoś zabijecie, no to Ruin się wyłącza. Jestem w sumie ciekaw, czy jak to zrobi DC w sumie, czy Ruin też będzie się wyłączał, czy może na przykład Undying też będzie na przykład jakoś zabezpieczał to wyłączenie Ruiny? Jestem ciekaw. No ale generalnie sam Ruin jest dead. Moi drodzy, że sam perk już będzie słaby, a to plus, powiedzmy sobie szczerze, no Ruin też często padał w moment. Więc po co ci perk, który pada ci w moment i jest słaby? Mówię, ten perk robi po prostu value, jeżeli się gdzieś utrzymał. I właśnie mogli zrobić coś takiego, jakiś system, żeby właśnie za to, że go nerfimy, przynajmniej żeby się utrzymywał jakoś dłużej w meczu. Na przykład, nie wiem, pół minuty, minuta, że dopiero tego hex się tli, że nie widać, że on po prostu jest sam odpalony. A tak to, nie wiem, Ruin jest useless, po prostu. Aktualnie Ruin będzie useless. Więc no, wtedy Undyingu nie będę miał sensu w ogóle używać, no bo Ruiny nie będzie. No i sama barba też dostaje zmianę, że nie będzie dodatkowych punktów, więc ludzie nie będą zachęceni, żeby grać tą barbę. Ja może sobie pogram, bo wiadomo, z double speedy mogę biec na drugą stronę mapy, będę miał info z barby, więc ja się może trochę pobawię, ale no. Generalnie cały build mam tutaj do zmiany. Prawie wszystkie perki, jak nie wszystkie. I nie wiem, na co przejdę jeszcze. Mówię, jakby gram tym buildem od premiery. Dosłownie od premiery. Nie zmieniałem tego buildu. Bo jakoś wszystko inne wydawało mi się takie meh na Blight, to jest po prostu wygodne. Biegasz po genach, regresujesz je i tak dalej. Tinkerer, no jest mega przyjemny, ale jest męczący. I właśnie to pokażę wam w odcinku. Mogli trochę tam ugrać, ale... A nie będę wam więcej mówił. Dobra, yeah. Zapraszam was też na Twitcha, link w opisie i będzie mój nickname. Tam gram sporo w DBD, więc takiego kontentu, więc zapraszam, można pogadać. No to o przyszłych zmianach, co sądzicie o tym. No i co? Cześć do materiału. Mówię, tylko obawiam się o matmę, a wyszło tak, że 40%, więc no. Eyrie of Crows z RNG, wow. Wcale nie miałem tej mapy. Więc nawet nie narzekam. Jak rzadko dropi, to jest git. Raz w pierdol może dostać, co nie? Ja petkę. Okej. Twój błąd.
Sprint. Na razie pierwsza serii, prawda? No po prostu jakiś standardzik na bazie zagrajmy. Po prostu biegajmy po różnych genach, regresujmy je. Palmy palety. Zastanawiam się, co mogę zrobić. Dobra. Nice. To, że ten gen wybuchł, teraz po prostu zmieniło. Żąda im padł. O, bait, nice. Rehack. Pan Tinkerer. Można na kręciłaś? Ale zrypałaś to. No mogę powiesić, bo tam pół gena zostało. Więc na spokojnie zdążę powiesić. Jeszcze się wyleczyli szybko. Więc albo był tego w trójkę leczone, albo will make it. Ale bardziej zakładam, że jest trójka kręcona, więc jeżeli trójka jest kręcona, to ja nie dobiegnę tam. Okej. Nice. Ja tylko chciała przyjąć hita, żeby mi dokręcić. <laughs> Nie ma szans. Okej, się regresuje, regresuje się, nice. Fuck. Gdybym mógł się odbić, to może bym walnął tam kogoś.
No ktoś powinien znaleźć tego w końcu ruina. To nie przegrywa cały mecz już. A ja mogę to zrobić oczywiście, ale no. Powinien zauważyć i zdać sobie sprawę, że ciśnięcie genów to nie rozwiązanie kompletne przeciwko mnie. Może zauważyć ruinę. Fajna peta? No i lepsza. No ja próbuję geny cisnąć, szanuję. Ale jest to głupie. A tak akurat w grupie teraz, więc może? Dobra, pierwszy genik. Jeszcze miał toolboxa, więc możliwe, że korzystała z toolboxa. Co mi pomogło? Ona jeszcze ma harda. A nawet nie musi go palić. Tak, gdzie na? I co tam? Jak patrzę tam, czy nie idzie do Hexa. A chyba nie. Jakim grasz? No to git. Powodzonka. Ona nie widziała tego Hexa. Nice. Przegrałem już Blightem na Garden of Pain, ta. Da się przeżyć, ale tragedia. No jak ogólnie to mapa jest tragedią. Zagram sobie Bubę na Garden of Pain. Albo jak będziesz grał Garden of Pain, spotkasz Bubę, wróć się do krzaków. I pozdrów kolegę. Polubi cię. Gwarantuję ci. Ja pamiętam, jak to wykorzystywałem na Bubę jednego, to zaczął mnie kampić. Znaczy nie wiem, czy on ogólnie chciał kampić, bo to byłem chyba pierwszym albo drugim hakiem, ale no, nie puścił mnie. I się nie dziwię, bo z taką wiedzą, kuźwa. On zbyt, zbyt dużo, trzeba go zabić. Guys. No to ciśnięcie genów ich zabija naprawdę. Gdyby sprawdzili ten render obok, jakby to mieli. Wtedy odbiłem się od jej plecach. Daj petkę.
On tam solo kręci, więc na spokojnie. Run na Claudie. O nie, jest Kate. To i poszło ściągać? Takie pytanie? No, Garden of Pain, no. Taka mapa. Teraz nie wiem, czy zagadami, nie zaniosę go za daleko. Nice. No dosłownie ten keks nie jest jakiś ukryty, co nie? Więc serio dziwi mnie to, że to żyje. I wygrywa mecz? Oj, Brazylia. Wiesz, że masz okno, co nie, David? I mogę zacząć tę paletę. Trochę to nie interesuje. Oj, złapałem tego hita. Ale deadlord. O, będzie kolejny genik. Albo nie. Nie wiem, czemu coś będą narzekać po grze, że wiecie, taki Blight z takim buildem. Ja się nie dziwię, ale no z drugiej strony no just destroy ruin. Dobra, to, że akurat tego nie cisnęli, to się dziwię teraz, co nie? Nie leczyli się? Kręcili gena? Ale w sumie nie tak kręcili gena.
A to dociskajmy. Jakby nie masz co biegać po genach, bo i tak to wygrałem. Krew. Wiem, jak głupio to zwoltuję. Okay. GG. Jak się farming na was? Chyba nie. Nie. Ma tylko jedna seta. O, ona na mainie siedzi. GG. Łazik? Nope. Adrenaline moment. I Molly. GG. Ale no dobiło ich to, że nie znaleźć tej ruiny. Ruina nie była jakoś super ukryta, więc wydaje mi się, że po prostu zbytnio nie szukali.